Witam Państwa bardzo serdecznie i dzisiaj pokażę Wam, jak się robi paczki. Bierzemy sobie auto, helikopter, obojętnie. Żeby tutaj dojechać, no to klikamy E.
Siema, widzę, że na bogatego wyglądasz, może dałbyś coś hajsu?
Nie, nie, dziękuję.
Cześć.
Dzień dobry.
Siema, siema.
No, więc dokończając, bardzo mi proszę, oczywiście. Klikam sobie F3, towar z magazynu, punkt załadunku. Podchodzimy sobie do takiego kółeczka. Klikamy E. Podchodzimy sobie do helki. Klikamy na nią przycisk G. Umieść w bagażniku. I tak musimy zrobić, żeby w helce było 26 paczek. Ja już mam 50. A więc widzimy się za chwilę. No to jesteśmy tutaj.
Bo nie chcieli robić.
O, tutaj jest taki punkt umowy.
Ja sobie zaraz włączę tego.
W helce powinno być 26 paczek, dlatego że tyle jest na osobę.
Screeny i sobie to zaraz zrobię.
Podlatujemy sobie, jak już jesteśmy w helce.
Czekaj, albo czekaj, szybko sobie włączę, dobra? Albo w sensie wsiądę na to i sobie wsiądę, i sobie włączę.
Klikniemy E i dostarczymy paczki. No i tak naprawdę z paczkami to jest cała filozofia.
To możesz już tam polecieć, ja sobie się włączę. Halo, daj mu.